Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, Twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata obrywa ubranie i gorsze staje się przedarcie. Nie wlewają też młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym razie bukłaki pękają, wino wycieka, bukłaki przepadają. Ale młode wino wlewają do nowych bukłaków. Tak jedno i drugie się zachowuje. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, dzisiejsza liturgia Słowa wskazuje nam na dwa ważne aspekty naszego życia duchowego. Pierwszy z nich, który słyszymy z Księgi Rodzaju, to błogosławieństwo. Może tak rzadko dzisiaj przez nas doceniane, może niekiedy i zapomniane, jak wielką wartość dla życia duchowego ma błogosławieństwo. Jak cenne jest błogosławieństwo, zarówno to, które daje nam Pan Bóg, który nam błogosławi, jak i ta przekazywania błogosławieństwa przez nas samych, błogosławiąc nasze dzieci, nasze wnuki, naszych najbliższych. Kiedy słyszymy dzisiaj historię Jakuba i Ezawa, Jakuba, który otrzymuje błogosławieństwo, które jest przeznaczone dla jego brata Ezawa, moglibyśmy powiedzieć po ludzku, że zostało ono zdobyte w niewłaściwy sposób. Bo przecież oszukał Jakub swojego brata. Ale to oszustwo, te wszelkiego rodzaju zabiegi, które miały skłonić ojca, aby błogosławił młodszego brata, choć wiemy, że sposób ich jest niewłaściwy, to jednak pokazuje jedno. Pokazuje, jak wielką wartość miało błogosławieństwo. Że człowiek gotowy jest nawet uciec się do podstępu, żeby błogosławieństwo otrzymać jako najcenniejszy dar, jako coś, co jest wartościowe, coś, co jest łaską, którą człowiek otrzymuje. A dzisiaj? Dzisiaj nie brakuje takich okazji, z przykrością trzeba powiedzieć zmarnowanych okazji, kiedy człowiek może błogosławić. Błogosławi się parę młodych, kiedy rozpoczynają nową drogę życia. Zarówno to błogosławieństwo kapłańskie, jak i to błogosławieństwo w domu przez rodziców. Błogosławi się kapłana, który rozpoczyna swoją drogę kapłańską. To jest też błogosławieństwo rodziców. Ale czy w codzienności życia błogosławimy swoje dzieci? Czyniąc na przykład znak krzyża na ich czole? Jeszcze kiedyś w naszych domach była tradycja, że przy drzwiach wejściowych była kropielnica z wodą święconą, która miała nam przypominać, że jesteśmy ludźmi wiary, że mamy kierować się zasadami życia chrześcijańskiego w codzienności naszego życia. A dzisiaj przeciwieństwem błogosławieństwa jest przekleństwo. Znowu tak bardzo przez nas niezrozumiałe. Może nawet nieświadomi jesteśmy, jak wielką krzywdę owo przekleństwo wywołuje w duszy, w życiu człowieka, używając wulgaryzmów jako przerywnik, jako pewnego rodzaju formę wyrażania emocji, podniesienia jakiegoś naszego napięcia. Ale nie zapominajmy, że ma to swoje konsekwencje duchowe. I każde słowo przekleństwa rzucane na człowieka będzie miało swoje konsekwencje. Nie dziś, nie jutro, ale w przyszłości. I dlatego dzisiaj, kiedy zatrzymujemy się nad historią Jakuba i Ezawa, potrzeba nam, bracia i siostry, abyśmy docenili wartość Bożego błogosławieństwa, wartość błogosławieństwa.
Abyśmy na nowo powrócili do tej pięknej praktyki błogosławienia naszych najbliższych i prośby o to, aby łaska Boga spłynęła na tych, których kochamy, na tych, którzy są bliscy naszemu sercu. I jeszcze jeden ważny element, który możemy dzisiaj odkryć w liturgii Słowa. W Ewangelii według świętego Mateusza Chrystus Pan pokazuje nam na przykładzie i wina, i bukłaków, i sukna, i łaty relacje, jakie istnieją między starym i nowym, tym, co jest związane z tradycją, a tym, co jest nowe. I myślę, że trzeba tutaj właściwie rozeznać i odkryć, co Chrystus Pan ma na myśli. Czy Jezus Chrystus chciałby wszystko, co stare, wszystko, co było przeszłością, odrzucić? Nie. Bo gdyby tak było, to w Kościele nie sięgalibyśmy po teksty Starego Testamentu. Nie mielibyśmy korzenia i fundamentu wiary chrześcijańskiej, a przecież ona wywodzi się z wiary judaizmu. Ale Chrystus Pan wskazuje też na wartość tego, co nowe, abyśmy potrafili otworzyć się na nową łaskę, na nową naukę, którą daje Chrystus Pan i która może przez wielu jest niezrozumiała, kiedy mówi o miłości, o miłosierdziu, o przebaczeniu, o okazaniu łaski. Jakże to nabiera znaczenia w naszym życiu codziennym, abyśmy kierując się nauką, którą daje nam Chrystus Pan, w miłości i z miłością podchodzili do drugiego człowieka. Abyśmy naukę Jezusa Chrystusa przyjmowali w miłości i z miłością. Aby wszystko to, co daje nam Jezus w tym, co nazywamy Ewangelią, dobrą nowiną, czymś, co jest nowe, piękne, świeże, ale jednocześnie zakorzenione w tradycji, zakorzenione w nauce ojców, było przez nas wykorzystywane.
Potrzebujemy, bracia i siostry, otwarcia się i dostrzegania nauki Kościoła, nauki Jezusa Chrystusa w nowej rzeczywistości. Bo jak mówimy, jesteśmy pielgrzymami nadziei, a skoro Kościół jest pielgrzymujący, skoro Kościół jest w nieustannym ruchu, to potrzeba, aby wykorzystywać wszelkiego rodzaju możliwości XXI wieku do tego, aby dotrzeć z dobrą nowiną, z Ewangelią do tych, którzy może są na obrzeżach Kościoła, do tych, którzy może gdzieś zagubili drogę do Kościoła, aby powrócili, a ci, którzy są, aby byli umocnieni, aby pozostali w tym Kościele. I to jest, bracia i siostry, nasza rola. To jest nasze zadanie. Jak mówi Chrystus, młode wino wlewają do nowych bukłaków i tak jedno i drugie się zachowuje. A zatem trwając w tradycji Kościoła, trwając nieustannie w nauce Kościoła, w nauce Chrystusa, która jest niezmienna, głośmy dobrą nowinę dla współczesnego świata. Głośmy nowinę, dobrą nowinę w sposób, który jest dzisiaj dostępny, korzystając ze środków masowego przekazu, korzystając również z technik, docierając różnymi drogami, aby świat poznał Chrystusa i doświadczył Jego miłości. To jest nasze zadanie, to jest nasza droga, to jest coś, co wpisuje się w głoszenie Ewangelii i świadectwo wiary, wiary chrześcijanina XXI wieku. Niech zatem miłość do Pana Boga motywuje nas w tym, abyśmy nieustannie głosili pokój całemu światu, abyśmy głosili miłość Jezusa Chrystusa, niosąc ją na krańce świata, a przez to wypełniając nakaz misyjny i polecenie Jezusa Chrystusa, aby iść i głosić dobrą nowinę wszelkiemu stworzeniu. Amen.